Szanowni Państwo, witamy w tych trudnych godzinach antenowych. Dziękujemy za to, że jesteście. Chcieliśmy Wam tak szybko, konkretnie i na temat, spróbujemy to tak zrobić, opowiedzieć o ciekawym urządzeniu tak naprawdę, o technologii wirtualnej rzeczywistości. I tytuł taki trochę przewrotny, ale faktycznie chcemy pokazać, jak to urządzenie, czyli wirtualna rzeczywistość, czyli VR, może wspierać każdego małego pacjenta, bo jest to bardzo uniwersalne wsparcie, jest możliwe.
Tak, to kilka słów o nas, mimo że już zostaliśmy bardzo ładnie przedstawieni, ale tak w telegraficznym skrócie, ja się nazywam Jakub Kreft, to jest Też Kreft, tutaj tego nie ukryjemy, jesteśmy taką specyficzną firmą, bo firmą rodzinną.
Wojtek.
Ja jestem programistą, Wojtek jest psychologiem, moja mama jest pedagogiem i od niedawna też psychologiem, mój brat jest data scientist, więc generalnie połączyliśmy te nasze rodzinne supermoce, żeby z tą technologią wirtualnej rzeczywistości zrobić coś dobrego. Ja w poprzedniej firmie pracowałem, tworząc różne rozwiązania VR-owe, ale czegoś nam właśnie tam brakowało. Brakowało tego, żeby te rozwiązania nie były tylko kolejnym marketingowym czymś ciekawym, a żeby to faktycznie miało taką moc robienia czegoś dobrego.
Już ponad 6 lat temu na rodzinnej kolacji ta inspiratorka na górze, Katarzyna, powiedziała: słuchajcie, przestańcie wreszcie gadać, zróbcie coś. I tak się zaczęło. Nasza misja jest całkiem prosta. Nasza misja to jest wykorzystanie technologii po dobrej stronie mocy, czyli terapia przez zabawę. Wykorzystanie technologii, która stworzona została do zabawy, do tego, żeby uczyć, bawiąc, żeby pomagać w rozwoju, również bawiąc. Tak naprawdę najlepiej przedstawia to może następne zdjęcie. O właśnie, to są dzieciaki, które ćwiczą jakąś sferę rozwojową, coś, co jest im potrzebne do rozwoju, a jednocześnie świetnie przy tym się bawią. No i o tym chcemy trochę powiedzieć. Najpierw dwa słowa w ogóle, czym jest to urządzenie, bo ja się założę, nie będę tego nawet sprawdzał, szkoda czasu, że większość niż połowa nigdy tego urządzenia na głowie nie miała z Państwa, bo to jest mimo wszystko coś nowego od niedawna, ale puszczę w tle film, będziemy opowiadać, można zobaczyć, jak to działa, a ja będę mówił troszkę o tym. Wycisz. Miało nie być tego dźwięku, okej. Nie potrzebujemy dźwięku, żeby nam nie przeszkadzał. To jest film, który opowiada o tym, jak to urządzenie działa, natomiast my nazywamy technologię wirtualnej rzeczywistości bardzo prosto. Teleportacja. Wszyscy wiemy, co to jest. Zakładamy gogle na głowę i świat dookoła nas znika, jesteśmy gdzie indziej. Bardzo często mamy na to ochotę, nie? Niech ten zły świat, który nas otacza, zniknie, a my chcemy być gdzieś w innym świecie. I to urządzenie nam dokładnie to umożliwia. To urządzenie stworzone do gry, do zabawy. My postanowiliśmy wykorzystać je zupełnie inaczej, ale cały czas poruszamy się w tym trójkącie. Zabawa, edukacja, terapia. Czasami tego jest więcej, czasami tego jest mniej, ale zawsze jest to zabawa, edukacja, terapia. Możemy się tam przenosić w różne miejsca. Tu widzicie Państwo takie migawki.
Gdzie można być? Można być wszędzie. Wszędzie tam, gdzie zostało wymyślone, wygenerowane przez programistów bądź nakręcone kamerą 360, doświadczenie każde, które chcemy dać komuś, domyślnie naszemu dziecku.
I tak naprawdę do niedawna jeszcze był potrzebny komputer, cały setup, tak naprawdę rozłożenie różnych stacji śledzących. Teraz to wszystko mamy w takim urządzeniu, które można wykorzystać tak naprawdę wszędzie. Tutaj w środku jest procesor, są wgrane aplikacje, jest sklep z aplikacjami, no i są takie dedykowane aplikacje, jak my robimy, ale o tym później. Więc tak naprawdę teraz potrzebujemy tylko tego małego urządzenia, które można zabrać wszędzie. Ostatnio jadąc gdzieś na konferencję zapomniałem zainstalować aplikację, więc instalowałem ją w pociągu. Też można, tak? Więc teraz to jest naprawdę wspaniałe i to nie jest urządzenie jakieś super trudno dostępne, bo można je kupić tak naprawdę w każdym MediaMarkt czy ogólnodostępnym sklepie. No bo mimo wszystko jej podstawowym założeniem jest po prostu dostarczanie rozrywki jako konsola, a my pokażemy, jak to wykorzystywać w trochę lepszym celu niż tylko rozrywka.
Dokładnie, dokładnie tak. Trzy rzeczy tworzą ten świat, który pomaga, ten świat, który uczy. Teleportacja, przeniesienie nas gdzie indziej, imersja, to jest takie zjawisko, że nasz mózg daje się oszukać, przenosimy się gdzieś nad brzeg oceanu i nasz mózg myśli już, że tam jest, no bo widzi ocean, widzi fale, widzi mewy, słyszy fale również i już tam jest. Natomiast jeżeli dojdzie do tego jeszcze interakcja, czyli możliwość, że będziemy sobie w tym świecie mogli robić wszystko tak jak w świecie realnym, to tak naprawdę jesteśmy tam. Co dzięki temu osiągamy? Osiągamy nowe narzędzie, które służy uczeniu się, a najlepiej uczyć się przez doświadczenia i przeżycia, to wszyscy wiemy, nie? Nie teoretycznie, tylko praktycznie coś robiąc, coś wykonując, manipulując i tak dalej. Daje to nam okazję do uczenia się poprzez działanie najbardziej efektywną, najlepiej zapamiętywaną i tak dalej, i tak dalej edukację i terapię, bo terapia też jest troszeczkę poniekąd przecież edukacją. Dzięki tej imersji, że nasz mózg myśli, że tam jest, to jest bardzo wciągające i angażujące. I my zawsze mówimy, że z VR-em motywację terapeuta ma za darmo, bo to jest coś, co wkręca każdego. Ja mogę poświadczyć, pracuję z seniorami też na przykład z początkami choroby Alzheimera i oni też dają się w to wkręcić, dają się wciągnąć w tą zabawę, ćwicząc jednocześnie bardzo fajne i potrzebne im rzeczy. My nazywamy to nowe źródło energii, motywacji i magii. Nawet taką książkę napisaliśmy razem z 15 terapeutów, którzy opowiadają o tym, jak praktycznie wykorzystują to w pracy z bardzo szerokim spektrum dzieci, tak można powiedzieć, bo my kierujemy to wszystko do dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych, naszą główną aplikację, więc od dzieci wybitnie zdolnych po dzieci z niepełnosprawnością intelektualną, wszystkie problemy, różne choroby, w tym choroby rzadkie, bo podchodzimy do tego tak. Jeżeli dziecko ma jakikolwiek problem, to coś u niego nie działa, tak mówiąc bardzo brutalnie, coś trzeba ćwiczyć, tak? W orzeczeniach, jak czytamy orzeczenia z poradni, to mamy zawsze coś, co trzeba ćwiczyć, konkretną sferę, jedną, drugą, trzecią, więc my do tego w ten sposób podchodzimy. Te sfery trzeba ćwiczyć, te sfery trzeba wspierać.
No dobra, teraz tak w telegraficznym skrócie chciałem powiedzieć o tych codziennych trudnościach, bo taki jest tytuł, że od codziennych trudności do VR-u. Codzienne trudności to wszyscy Państwo znacie, tak? Wszyscy Państwo znacie trudności, które są w samoobsłudze, w komunikacji, które ma wasze dziecko, w regulacjach emocji, w mobilności na przykład, czy na przykład uczestnictwie społecznym. Oczywiście trudno tu, strasznie trudno uogólniać na tej sali, bo każde dziecko jest inne. Każde ma inny problem, każde inaczej funkcjonuje. VR jest o tyle fajny, że pozwala symulować i trenować różne te elementy codzienności w takim bezpiecznej przestrzeni. I tylko kilka przykładów, ja postaram się to zrobić absolutnie telegraficznie i szybko. Co to znaczy ćwiczyć samoobsługę? To znaczy w VR-ze można ćwiczyć się ubieranie się, higienę, mycie zębów w postaci grywalizacji na przykład, tak? Samodzielne jedzenie, sięganie, przenoszenie, ćwiczenie chwytu i tak dalej. Mobilność i koordynacja. Można ćwiczyć ruch. Zakładając gogle, możemy stanąć przed zadaniem przejść coś prosto, albo szlaczkiem, albo inaczej. A jednocześnie bawiąc się, robiąc takie rzeczy, które nas wkręcają i są ciekawe, a są jednocześnie konkretnymi działaniami. One są wbudowane w VR, my w zabawę w VR-ze, zawsze przynajmniej tak w naszych aplikacjach staramy się robić. Funkcjonowanie poznawcze, uwaga, regulacja emocji. Strasznie ważne elementy codzienności, z którymi mamy czasami trudności z naszymi dziećmi. Utrzymanie uwagi, sfokusowanie tej uwagi, hamowanie reakcji, pamięć, którą możemy ćwiczyć, regulacja emocji albo z drugiej strony redukcja lęku na przykład, tak? VR jest idealnym narzędziem do terapii ekspozycyjnej i do relaksacji na przykład, jeżeli chodzi o redukcję lęku, czy uczenie się wyciszenia, uczenie się relaksacji. I przy okazji nie tylko dla dzieciaków, ale i dla nas. Możemy sami w VR-ze spokojnie zakładać gogle na głowę, uciekać i relaksować się w różnych miejscach na różne sposoby. Komunikacja, kompetencje społeczne. Mnóstwo ciekawych aplikacji, mnóstwo opcji, możliwości uczenia się od kontaktu wzrokowego, od rozpoznawania emocji, sytuacje trudne, umiejętności społeczne, czyli tusy. Jest to też obszar, gdzie w VR-ze możemy ćwiczyć. Ból i procedury medyczne. Rzecz, która jest bardzo na świecie popularna, bardzo, bardzo mocno przebadana. Najprościej mówiąc, to urządzenie odwraca uwagę mózgu od bólu. W Stanach jest zarejestrowana przez FDA aplikacja, którą lekarz może przepisać na receptę. Jeżeli masz atak bólu, cokolwiek ci dolega, zakładasz gogle na głowę i mózg przestaje myśleć o bólu, a zajmuje się tym czymś, co jest w VR-ze, tak najprościej mówiąc, tak? I w tym...
I to nie tylko na czas samego tego posiadania VR-u, ale faktycznie te badania wykraczają po to i wykazują, że pacjenci, którzy byli dotychczas na opioidach, więc chyba w jednych z silniejszych lekach przeciwbólowych, po takiej terapii VR-em wychodzą z tego i nie muszą korzystać ani z VR-u, ani z leków opioidowych. Także to są naprawdę fenomenalne rzeczy.
Ale też trywialne bardziej pobranie krwi u dziecka, tak? To jest również stres i trauma. Założenie gogli na głowę powoduje, że ono nawet nie zauważa, kiedy ten komar go ukuł, a mówi jeszcze, ja chcę tu jeszcze zostać. Dłuższe doświadczenia, nie wiem, dializy. Nudna, strasznie nieciekawa, niefajna rzecz. Podczas dializy też można odlecieć do innych światów i na przykład uczyć się w tym czasie, uczyć się czegoś. To daje nam VR. Nauka i wspólne uczenie się to jest ogromny obszar w ogóle VR-u, więc jak można podsumować? Rzadkie i genetyczne, okej, ale są pewne wspólne mosty, czyli są pewne wspólne rzeczy, które można w tym VR-ze robić. Czyli na przykład dystrofie, choroby nerwowo-mięśniowe, różne scenariusze wspierające takie rzeczy jak rozciąganie, zakres ruchu, ćwiczenie ruchu, ćwiczenie kończyn, kończyn górnych, motoryki dużej, motoryki małej i ta motywacja, która jakby dziecko samo prosi o te ćwiczenia. To część z Państwa wie, tak? Z fizjoterapeutą mówią, nie, ja nie chcę do niego, bo to boli. Ja nie chcę, bo to jest nudne. Znowu będzie kazał mi ruszać ręką, która mnie boli, tak? A w VR-ze ja chcę jeszcze. Ja chcę jeszcze ruszać tą ręką, bo wtedy odganiam kosmitów, którzy atakują naszą planetę, ja jestem zbawicielem planety na przykład, nie? Także to tak to troszkę działa czasami. W wielu różnych, wielu różnych schorzeniach, nawet w zaburzeniach świadomości, nawet w chorobach neurodegeneracyjnych, symulacja wielozmysłowa VR-u daje naprawdę bardzo dużo. Tutaj bym dużo mógł o swoich seniorach opowiadać, ale to nie czas i miejsce. Dlaczego VR działa? Dlatego, że jest bezpieczną, inną przestrzenią, która daje nam natychmiastowy feedback, która uruchamia pewne mechanizmy, które mamy gdzieś tam w mózgu, ale na co dzień nam nie działają, tak? Czy motoryczne, czy kognitywne. I na pewno poprzez to duże zaangażowanie i motywację, która się budzi. Jest mnóstwo badań, które pokazują naprawdę skuteczność VR-u. Jest to najlepiej przebadane urządzenie na świecie. 40 ponad lat badań nad tym urządzeniem. Mamy naprawdę ogromną liczbę literatury, która mówi w każdej postaci różnych problemów VR może pomóc. Kontrola bodźców, dlatego też działa bezpieczna ekspozycja, która sprzyja regulacji emocji, redukcji lęku oraz transferowi umiejętności do realnego świata. I tyle. Tak naprawdę podsumowując, chodzi nam o to. Chodzi nam o to, żeby dziecko, które korzysta z naszych aplikacji, dobrze się bawiło, a my żebyśmy wiedzieli, że ono ćwiczy coś, co jest potrzebne mu do rozwoju. Dwa przykłady, dwie krótkie opisy aplikacji naszych, które robimy. Opowiadaliśmy o nich na całej konferencji, kto był, to widział. Strefa ciszy. Aplikacja stworzona do tego, żeby uciec od zgiełku, uciec od hałasu w szkole na przykład, albo też samemu po prostu gdziekolwiek jesteśmy, potrzebujemy się wyciszyć, zakładamy gogle na głowę, świat znika, możemy przenieść się do czterech przestrzeni. Jedną z nich jest plaża, którą widzicie w pierwszej linii brzegowej, albo taka nastrojowa jaskinia i możemy tam sobie po prostu posiedzieć w ciszy, słuchając kapiących kropli wody w jaskini i trzasku palących się pochodni, albo włączyć sobie muzykę. Stworzona jest to w ten sposób ta aplikacja, że każdy może dopasować do swoich preferencji to, co lubi i do sposobu, w jaki lubi się relaksować. Tę przestrzeń właśnie akurat w szkole, na przykład na czas przerwy, zamiast zgiełku i hałasu. Dzieci nadwrażliwe na bodźce nienawidzą przerw, tak? Nienawidzą hałasu, uciekają, szkoły tworzą strefy ciszy, takie pokoje zamknięte, a my mówimy, nałóżcie gogle na głowę, słuchawki i macie strefę ciszy wszędzie. W domu, w tramwaju, w samolocie, gdziekolwiek chcecie. Dobra, tu nie będziemy, mamy mało czasu, więc już nie będziemy pokazywać. Kolejna nasza aplikacja to Terapii VR, czyli połączenie świata terapii i zabawy. Niko to jest przewodnik dzieci w środku. Widzimy go w tym kolorowym świecie na slajdzie. On został stworzony przez dzieci i dzieci mu nadały imię. Aplikacja, w której mamy kilka różnych zabaw terapeutycznych. I znowu dzieci się bawią, a terapeuta na telefonie mobilnym, na tablecie, przepraszam, może obserwować i sam decyduje, co dziecko ćwiczy, na jakim poziomie ćwiczy konkretną sferę rozwojową, tak? Zbieramy dane, to jest jakby twardy opis tego, jakie dziecko czyni postępy podczas kolejnych sesji, podczas miesiąca, dwóch ćwiczeń. Więc znowu dwa światy. Zabawa dla dziecka i dla nas twarde dowody, że dziecko ćwiczy to, co ma ćwiczyć, taką sferę, ćwiczy słuch, ćwiczy też umiejętność relaksacji, są tego typu sfery. W takich miejscach, o, tam też jest taka jaskinia, albo mindfulness na plaży, świadomość ciała, świadomość oddechu relaksacyjnego i tak dalej. Takie rzeczy też w tej aplikacji można ćwiczyć.
I co bardzo ważne, myślę, przy obu tych aplikacjach jest to, że te aplikacje też powstały w projektach badawczo-rozwojowych. Terapii VR było testowane z setką dzieci i z terapeutami pod nadzorem. Robiliśmy pretesty, posttesty i cały ten proces był analizowany przez terapeutów. Także to też nie jest tak, że po prostu mamy szaloną wizję stworzenia gry, która będzie w jakiś sposób rozwojowa. Absolutnie staramy się do tego podchodzić jak najbardziej rzetelnie. W przypadku aplikacji dla seniorów też albo wewnętrznie w firmie z własnych środków te badania staramy się prowadzić, albo szukać różnego rodzaju dofinansowań, które pozwolą to zrobić na dużo większą skalę. Także jest to bardzo istotne, bo jest to jednak nowa technologia o bardzo dużej mocy oddziaływania i chcemy to robić jak najlepiej tylko możemy.
Żeby Państwu trochę przybliżyć, większość z Państwa też nie była u nas na stoisku zapewne niestety. Tam mieliście okazję założyć gogle na głowę i tak naprawdę dopiero wtedy jesteście w stanie zrozumieć, o czym my mówimy. Przepraszam, że to powiedziałem, ale tak jest. Trzeba założyć gogle na głowę i przenieść się gdzie indziej, teleportować się gdzie indziej, żeby zrozumieć, jaka jest siła i moc tego, co tam można w środku zrobić. Pokażemy kilka przykładów. Ja mam ogromną prośbę, będę mówił hasło teleportacja co chwilę i próbujcie sobie wyobrazić, że nie widzicie płaskiego ekranu, tylko tam jesteście w środku. Na przykład jedna aplikacja uczy matematyki.
Nie jesteście tutaj, tylko przenosicie do wesołego miasteczka. Wesołe miasteczko jest dookoła was. I możecie ćwiczyć na różne sposoby, rzucając lotkami do tarczy, strzelając z łuku, strzelając z pistoletu. To, co się dzieje w wesołym miasteczku z reguły. Ćwicząc jednocześnie 4 działania matematyczne. Obliczyć to trzeba szybko w głowie i trafić właściwy balonik na przykład, tak jak teraz, tak? Albo do właściwego kosza rzucić tam, gdzie pokazuje się wynik jakiegoś działania, które wcześniej nam zostało zadane. Albo jeszcze dobrać 3 liczby, które stworzą jakąś sumę na przykład. Mnóstwo logicznych zabaw, które dzieci wykonują przy okazji, bo one nie chcą liczyć, one nigdy nie chcą liczyć, nie? Ale one chcą się bawić. I to jest świetny przykład tego, że można połączyć jedno i drugie, a w VR-ze jest to po prostu jak prawdziwa zabawa w wesołym miasteczku. Okej, muszę się trochę śpieszyć, a jak nie, to zabieramy dzieci na przykład do muzeum. I tutaj też nie jest zwykłe muzeum, gdzie opowiemy, okej, za chwilę zobaczysz Monalizę, za chwilę zobaczysz dzieło holenderskiego malarza. Nie, nie, można do tego obrazu wejść. To jest to dzieło holenderskiego malarza, osoba czytająca list. I jesteśmy w środku. Wchodzimy do środka i proszę sobie wyobrazić, bo możecie się rozejrzeć w tym pomieszczeniu, naprawdę dookoła, do góry, spojrzeć, jak ono wyglądało. Co więcej, okno jest uchylone, słychać dźwięki ulicy, czyli kopyta koni stukających o bruk, bo to jest ten czas mniej więcej. I fajna lekcja historii, można sobie pogadać, co to było, kiedy to było, jak to się działo, tak? Można też wejść do Monalizy, wcale nie kłamałem. W tej aplikacji można zobaczyć ją bardziej z bliska i przede wszystkim trójwymiarowo, tak? Przede wszystkim w tej przestrzeni. Dobra, musimy lecieć dalej. National Geographic każdy pewnie zna, czyli możemy się spodziewać świetnej jakości i National Geographic również zabiera nas tam, gdzie te filmy były tworzone. To oczywiście są animacje, to nie są prawdziwe zdjęcia, ale odwzorowane fajne. Tu się wspinamy na lodowiec w Antarktydzie, pływamy kajakiem, fantastyczne doświadczenie, machamy kontrolerami jak wariaci, a kajak płynie, tak? My tak nie widzimy, że wyglądamy dziwnie, tylko po prostu widzimy, że płyniemy fantastycznie kajakiem. Im szybciej machamy, tym dalej i szybciej. Jesteśmy w Andach, no właśnie, mnóstwo fajnych, ciekawych doświadczeń, tam możemy zabrać nasze dziecko. A jak już nam się znudzi świat na Ziemi, to lecimy w kosmos. Mamy wierne odwzorowanie stacji kosmicznej międzynarodowej, która lata nad naszymi głowami. Koleżanka zrobiła numer swojemu dziecku, mówi, słuchaj dziecko, chodź na balkon, patrz, bo wiedziała, że teraz będzie widać stację. Mówi, tu widzisz tą kropkę, to leci taka międzynarodowa stacja kosmiczna. O, faktycznie, słyszałem o niej. A teraz zakładaj gogle i jesteś tam w środku. Ty jesteś naprawdę w tej stacji. I proszę mi uwierzyć, że wrażenie jest ogromne, bo naprawdę w środku się tam znajdujemy. Jeżeli to widzimy, że możemy się obracać, możemy się po tej stacji poruszać, to wrażenie jest ogromne. Co więcej, możemy wyjść z tej stacji, tam jest taki moment, kiedy wychodzimy na zewnątrz, oglądamy Ziemię z kosmosu. Coś, co my nazywamy czystą arteterapią, czy to jest arteterapia, czyli taka możliwość tworzenia przestrzeni. Ktoś, ojej, czemu co się dzieje? Za sekundkę. Trzeba kliknąć, bo to jest YouTube chyba, wiesz? Spróbuj kliknąć, zobaczymy. Nie, dobra, okej.
Narzędzie do tworzenia przestrzeni, bo to się nie da inaczej określić, to jest rzeźbienie i malowanie w jednym. Znajdujemy się po założeniu gogli w ciemnym pokoju i kreujemy przestrzeń. Wygląda to w ten sposób, to trzeba zobaczyć, to trzeba spróbować zrozumieć. Przenieście się tam, teleportujcie się tam państwo, jesteście w środku. Możecie stać obok, to jest wieloosobowe zadanie, możecie stać jako rodzice, jako nauczyciele w środku i podpowiadać, jak się projektuje ciuchy, podpowiadać, jaką piękną rzeźbę można stworzyć. Możecie współtworzyć, możecie razem się bawić ze swoim dzieckiem, tworząc przestrzenie, tworząc dzieła, po prostu się świetnie bawiąc, a jednocześnie coś tam rozwijając, kreatywność, rozwijając wyobraźnię przestrzenną i wiele, wiele, wiele innych rzeczy, jak to w arteterapii.
A jeden z naszych terapeutów na naszym webinarze opowiadał historię Sebastiana, który w tej aplikacji nauczył się pisać, bo nie miał do tego motywacji. Ten chłopiec nie miał dwóch palców u prawej ręki i nigdy nie miał motywacji do tego, żeby nauczyć się pisać cokolwiek, ani swoje imię, ani jakąkolwiek literę. W VR-ze zobaczył model pełnej swojej dłoni i tak się zmotywował, że nauczył się trzymać odpowiednio kontroler. Najpierw w VR-ze w tej aplikacji zaczął pisać literki i swoje imię, a na koniec roku udało mu się to przenieść już na prawdziwą kartkę papieru. Także te historie, które dostajemy od nauczycieli i terapeutów, których przeszkoliliśmy, są naprawdę tym, co nas napędza.
To jest coś, co nas napędza i kręci, żebyśmy robili to dalej. Taka jest prawda. Okej, inne przykłady. Aplikacja, która uczy języków obcych, więc to w ogóle już jest fajne edukacyjnie, tak? Zakładamy gogle, mamy 30 już teraz języków w tej aplikacji, nie 29. Przenosimy się do pociągu i musimy pogadać w pociągu ze współpasażerką. Nagle pojawia się konduktor i prosi nas o bilety do kontroli, trzeba pogadać. W tym jednych z 30 języków, ale tym również w języku polskim. I tu się otwiera ciekawa możliwość. Terapeutki stosują to z dziećmi ze spektrum, które mają problemy na przykład z kontaktami społecznymi. Mówią, okej, to siadaj tutaj, za chwilę będziesz w restauracji, będziesz musiał zamówić kolację. Nie, ja nie umiem, ale tam jest bezpiecznie, spokojnie, to ta pani jest wirtualna, może z nią pogadać. No dobra, to spróbuję, tak? I to działa, krótko mówiąc działa. Moglibyśmy tu też wiele historii opowiadać, jak dziewczyny oswajały dzieci z lękiem przed jazdą taksówką i tak dalej, i tak dalej. Przy okazji można ćwiczyć języki obce. Okej, to już nie będę tego pokazywał. Inne aplikacje podróżnicze. Jeżeli chcielibyśmy zabrać nasze dziecko gdziekolwiek na świecie, to jest całe mnóstwo aplikacji, które są tak zwanymi podróżniczymi i to umożliwiają. No szczególnie ważne w przypadku dzieciaków, które leżą, są niestety uziemione do wózka, i tymi podróżami jest różnie. Aplikacji jest mnóstwo. Możemy po prostu się przenieść w jakieś miejsce i oglądać piękne widoki, ale 360, tam jesteście Państwo w środku, tak? Nie jest to płaski ekran. Jesteście i możecie się po tym świecie poruszać często.
To jest jakiś przykład takich pięknych scenerii. To są akurat też często zdjęcia prawdziwe, więc ta imersja jest jeszcze większa, bo naprawdę czujemy się, jakbyśmy tam byli. Jeszcze inny przykład innej aplikacji, ale tak naprawdę pójdę szybko do przodu. To jest wędrówka we Florencji. Można wejść po schodach na wieżę zabytkową. Można powędrować po Australii, żaden problem. Piękne zdjęcia i scenerie z Australii. To jest jeszcze inna aplikacja, ale najfajniejsza jest ta. To jest aplikacja EarthQuest VR, niesamowicie się rozwijała w ostatnich miesiącach. Najpierw to było wędrowanie, tak jak Państwo znacie może Google Earth, gdzie na płaskim ekranie na komputerze możemy sobie po całym świecie wędrować. To jest dokładnie to samo. Mamy kulę ziemską, wybieramy sobie na przykład Paryż i lądujemy w Paryżu, tak? Co zresztą troszeczkę tutaj widać. Tu jest fajnie, że można robić to grupowo. Możecie wy ubrać gogle, dziecko może ubrać drugie gogle i możecie razem być w Rio de Janeiro, a w Paryżu, gdziekolwiek. I do niedawna trzeba było samemu się wykazać wiedzą i opowiadać, a jestem w Paryżu, aha, ale co to się, to wieża Eiffla, okej. Teraz można zapytać AI, jest tam wmontowany czat, z którym można zapytać, opowiedz nam, co to jest za wieża, tak? I on opowie, co to za wieża. Można wędrować ulicami, które są wygenerowane komputerowo, albo które są zrobione samochodem Google'a, w tym zdjęcia z Google Earth, ale 360. Tu znowu trzeba sobie koniecznie wyobrazić, że jesteśmy tam, możemy się rozglądać na boki, widzimy wszystko tak, jakbyśmy tam naprawdę tymi ulicami spacerowali. Bardzo fajna aplikacja. A jak nam się znudzi Ziemia, to znowu Atlas VR Wszechświata, czy przynajmniej naszego Układu Słonecznego. Wędrujemy po planetach, oglądamy je z zewnątrz i wędrujemy. A na sam koniec już taka fajna aplikacja. Wszystkim nam już pewnie blisko do tego <laughs> momentu, żeby się położyć i przytulić do poduszki. Aplikacja, która pozwala dzieciom marzyć. Wykorzystuje ona AR, czyli rozszerzoną rzeczywistość. Kładziemy się w łóżku. A jeżeli mamy dziecko leżące, to tym bardziej możemy to wykorzystać. I nagle dzieją się cuda, bo widzimy nasz pokój, ale też widzimy w nim dziwne stworzenia, widzimy dziwne światy. Możemy rozsunąć sobie sufit, bo co to za problem w VR-ze, znika sufit i widzimy niebo. I możemy uczyć się konstelacji na niebie. 3, 4 rodzaje zabaw. Aha, możemy łowić ryby, no właśnie, to jest jedna z tych zabaw. I kapitalny moment, żeby chwilę się pobawić, chwilę odlecieć z tego świata, pozwolić sobie pomarzyć, a potem pójść spać. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszamy do kontaktu z nami. Tu możecie... <laughs> Dzięki. Jeżeli uznaliście, że choć trochę, co mówiliśmy, ma sens, to proszę zeskanować sobie ten QR kod. Otworzy wam się formularz i można zapisać się z nami do kontaktu. Można spokojnie z nami pogadać, porozmawiać, zapytać się, jak to wdrożyć, jak to wykorzystać dla swojego dziecka, dla swojej, nie wiem, instytucji może, jeżeli jesteście z jakiejś szkoły albo z innego miejsca.
My co jakiś czas organizujemy też jakieś webinary z naszymi praktykami, którzy pracują z dziećmi, z seniorami, z młodzieżą, z dorosłymi, żeby po prostu pokazać, jak ten VR jest wykorzystywany w praktyce.
I właśnie przez ten formularz spod tego kodu QR wysyłamy wtedy informacje po prostu o takich wydarzeniach.
A kto woli klasyczny kontakt, to też na koniec jest klasyczny kontakt, <laughs> także spoko, można się z nami kontaktować. Dobra, nie zabieramy czasu, bo późno, bardzo dziękujemy.